Siemano, z tej strony Szprytny i witam was w kolejnym odcinku. Pierwszy lepszy, numer cztery przed nami. Zapata trafił na środek pomocy ofensywnej, no i nasze zgranie naprawdę już wygląda dużo lepiej. sześćdziesiąt dziewięć przypadek? Nie sądzę. No to co, zabieramy się za mecz. Pierwsze spotkanie mamy w drużynie przeciwnika Polaka. Zobaczymy, jak poradzi sobie Dankowski na niepozycji, z której obecnie pochodzi. dwudziesta dziewiąta minuta, rozkręcony w ostatnim odcinku i Barbo postanawia, no, jakby nie patrzeć, pokazać swoje umiejętności, zdobywając gola, choć tutaj no, nie miał problemu z wpakowaniem piłki do bramki, bowiem zrobił to po prostu na pustą bramkę. jeden do zera dla nas, dwudziesta dziewiąta minuta bodajże tego spotkania. Tutaj niewykorzystana sytuacja przez Kolumbijczyka, no mógł zachować się na pewno o wiele lepiej, ale no cóż, była to jego słabsza noga. czterdziesta pierwsza minuta, Zapata, ten, który debiutuje w naszym zespole, no spisuje się bardzo dobrze. Gol na dwa do zera, także bardzo dobry debiut, no i być może będzie grywał częściej w naszym zespole. Świetny lobik, po prostu palce lizać, wpakował piłkę idealnie pod poprzeczkę, zrobił to jeszcze na tyle dobrze, że Kieran Gibbs nie poradził sobie z wybiciem piłki. Niestety ten zawodnik, który przed momentem był tak przeze mnie wychwalany, otrzymuje drugą e, żółtą kartkę. No czy zasłużenie? Ocencie sami, e, gramy w dziesiątkę, więc e, drugie czterdzieści pięć minut może stać pod znakiem zapytania, czy w dziesiątkę po prostu poradzimy sobie grając jednego zawodnika mniej. Rezultat oczywiście mógłby być znacznie wyższy, gdybyśmy wykorzystali wszystkie swoje sytuacje, no ale bramkarz e, rywali radził sobie w miarę przyzwoicie, e, choć e, jak wiecie dwa razy skapitulował, e, no i w drugiej połowie niestety przeciwnik, albo istety, zależy jak na to patrzeć, rage quituje, co mnie cieszy, no bo nie muszę rozgrywać całego spotkania, łatwe trzy punkty, dwanaście na koncie, a więc no, duże szanse, że zdobędziemy kolejny tytuł mistrzowski w tej serii. Odbieramy dodatkowe monety. Jak widzicie, saldo na moim koncie również się ogromnie zwiększyło. Zaraz wytłumaczę wam dlaczego i w jaki sposób. Tutaj zastanawiałem się przez chwilę, kogo kupić. Sanchez, Lamela, jest również El Shaarawy, Sterling, ale no prawego pomocnika już mamy, także postanowiłem, że do naszej drużyny trafi Oscar. I w tym momencie wielkie ukłony, mega wielkie ukłony dla e, moich widzów, dwójki moich widzów, którzy oboje po dwieście tysięcy końców e, postanowili wzbogacić moją serię. E, W ich stronę mega, mega ukłony, bowiem no nie wiem <laughs> dlaczego, ale końsy te podarowali mi, twierdząc, że podoba im się to, co robię, za co ja im serdecznie dziękuję, bo zawsze fajnie i miło słyszy się takie słowa. No ja postaram się, aby te materiały wkrótce były lepsze. No nie wiem, czy jeszcze w tym roku uda mi się ten nowy sprzęt zakupić, ale obiecuję wam, że postaram się to zrobić już na początku przyszłego roku.
Takie będzie, o, moje postanowienie noworoczne, to po prostu sprawić sobie i wam prezent, po prostu nagrywając lepsze materiały. No i jeżeli będzie lepszy komputer, to na pewno pojawi się u mnie FIFA piętnaście, pojawi się także możliwość nagrywania całych meczy i no na przykład komentowanie tego, w jaki sposób gram, że niby według was tak dobrze mi idzie. Przechodzimy do samego spotkania, tutaj gol na jeden do zera, tak chyba kończy się pierwsza część tego spotkania. Higuain strzelcem tej bramki, Oscar póki co bez bramki, bez chyba asysty, no nie przypatrzyłem się, być może on asystował, no, no kto wie, kto wie. No ale najważniejsze jest to, że prowadzimy wynik jak najbardziej korzystny. Przechodzimy do drugiej części tego meczu, pięćdziesiąta trzecia minuta i ten, który debiutuje, również zdobywa bramki. Jak widzicie, debiutanci w naszym zespole naprawdę spisują się bardzo dobrze. Większość z nich no, trafiała w swoich pierwszych spotkaniach. No, do tej na pewno elity nie należał i Barpo, który miał ciężkie początki w moim zespole. sześćdziesiąta trzecia minuta, również nasz środkowy pomocnik defensywny postanawia pokazać rywalowi, że u nas każdy potrafi zdobywać bramki. Gole na trzy do zera, jeśli się nie mylę. Mocne uderzenie, bardzo fajnie opadała ta piłka po strzale naszego francuskiego defensora. No i świetnie, świetnie, jeszcze raz świetnie, tutaj kolejna okazja. Próbowałem jakąś ładną bramkę dla was zrobić, chociaż no wiecie, że skillerem nie jestem. No i mogłem po tym triku podawać do środka pola, tam pewnie na pustą bramkę wpakowałby to mój zawodnik, ale no nie pomyślałem o tym. Kolejna bramka zdobyta przez nasz zespół ma, więc mamy już wynik cztery do zera. Oznacza to, że po tym meczu zdobędziemy tytuł Ligi Dziewiątej oraz kolejnego złotego zawodnika z listy transferowej. Ja jeszcze raz serdecznie dziękuję wam za całkiem miły i ciepły odbiór tej serii z waszej strony. Zapraszam do e, oglądania innych serii, które się już zakończyły na moim kanale. Zapraszam również na mój fanpage na Facebooku, tam ciekawe informacje, czasami śmieszne zdjęcia dodaję. No i ostatnim zakupem w tym odcinku będzie to obrońca, środkowy obrońca Juan Jesus, to on właśnie trafia do naszego zespołu. Jeszcze raz dziękuję wam, no i no i mamy jeszcze jedno spotkanie z tego co widzę. Hu, hu, hu. Za szybkie chyba pożegnanie z mojej strony, ale czy to spotkanie w ogóle będzie rozegrane, czy coś tutaj się stanie? Zaraz się o tym przekonamy. osiemnasta minuta, gol na jeden do zera. Zbyt szybko, zbyt szybko chyba e, przyszło mi tutaj e, <laughs> nagrywanie i pomyślałem, że to już koniec, no ale z jakiej racji koniec? E, taki bonus dla tych, którzy myśleli, że już koniec. Oscar, gol na jeden do zera, no świetne zachowanie tego zawodnika w polu karnym, wymanewrował chyba trójkę e, zawodników e, drużyny przeciwnej, no a następnie takiego szczura posłał, no i bramkarz e, skapitulował, e, upłynęło pierwsze czterdzieści pięć minut, e, łohoho, jak widzicie, różne akrobacje wyprawia Ibarbo, ale w sześćdziesiątej szóstej minucie w końcu robi salto, ciesząc się ze zdobytego gola dwa do zera, a więc kolejny złoty zawodnik być może już za moment trafi do naszego zespołu. Jeśli chodzi o Dwóch e, moich widzów, którzy postanowili wzbogacić mnie o te końce, no to nie wiem, czy mogę zdradzać ich niki. Jeden z nich e, aż e, o tym pisał w komentarzu, także być może będziecie wiedzieć, o kogo chodzi. Był to Algen, a drugi odezwał się do mnie na Facebooku. Nie wiem, czy on chce zostać anonimowy, czy też nie. Jeżeli nie, no to podziękuję mu za to w kolejnym odcinku. Tymczasem ostatnim już zakupem w tym odcinku i ostatnim meczem, który był przed momentem, e, będzie obrońca Shawcross, no bo jednak chodzi nam o to, żeby zgranie było lepsze. Chciałem kupić Iniestę, no tutaj na pewno byłoby to mega wzmocnienie, ale pozostało na Shawcrossie. Także kończy się w ten oto sposób ten odcinek. Dzięki, dzięki i na razie.